Adam Bernard Mickiewicz urodzony dwudziestego czwartego grudnia tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego ósmego roku w Zaosiu koło Nowogródka, zmarł dwudziestego szóstego listopada tysiąc osiemset pięćdziesiątego piątego roku w Konstantynopolu. Polski poeta, działacz i publicysta polityczny, nazywany poetą przeobrażeń oraz bardem słowiańskim. Obok Juliusza Słowackiego oraz Zygmunta Krasińskiego uważany za największego poetę polskiego romantyzmu oraz literatury polskiej w ogóle, a nawet za jednego z największych na skalę europejską, członek Stowarzyszenia Filomatów, mesjanista związany z Kołem Sprawy Bożej Andrzeja Towiańskiego, najwybitniejszy twórca dramatu romantycznego w Polsce, zarówno w ojczyźnie jak i w Europie Zachodniej porównywany do Byrona i Goethego, prócz tego wykładowca literatury słowiańskiej na Collège de France, współcześnie znany przede wszystkim jako autor ballad, powieści poetyckich, dramatu Dziady oraz epopei narodowej Pan Tadeusz uznawanej za ostatni wielki epos. A teraz wymienimy księgi pana Tadeusza. Pierwsza księga Gospodarstwo, druga Zamek,
I'm a fire in my laser!
trzecia Umizgi, czwarta Dyplomatyka i łowy, piąta Kłótnia, szósta Zaścianek, siódma Rada, ósma Zajazd, przepraszamy, ale kolega podpalił ubikację, dziewiąta Bitwa, dziesiąta Emigracja Jacek, jedenasta Rok tysiąc osiemset dwunasty, dwunasta Kochajmy się, przepraszamy, ale mój kolega poszedł na W roku tysiąc osiemset dwunastym umarł Adamowi Mickiewiczowi ojciec.
Dinner.
W latach tysiąc osiemset siódmy do tysiąc osiemset piętnastego uczęszczał do dominikańskiej szkoły powiatowej. W wieku siedemnastu lat skończył szkołę miejscową. Studiował nauki humanistyczne na Uniwersytecie Stefana Batorego w Wilnie z zamiarem zdobycia zawodu nauczyciela. W czasach studenckich był jednym ze współzałożycieli Towarzystwa Filomatów, tajnej organizacji, która z czasem przekształciła się w spiskową organizację narodową. W roku tysiąc osiemset dziewiętnastym rozpoczął pracę jako nauczyciel w Kownie, gdzie mieszkał do roku tysiąc osiemset dwudziestego trzeciego. Podczas pobytu w Kownie napisał rozprawę, za którą w roku tysiąc osiemset dwudziestym drugim otrzymał tytuł magistra filozofii. Wówczas też został zainicjowany w stopniu czeladnika do masonerii. W tysiąc osiemset dwudziestym trzecim rok został aresztowany i uwięziony w klasztorze Bazylianów w Wilnie nawias od jesieni tysiąc osiemset dwudziestego trzeciego roku do marca tysiąc osiemset dwudziestego czwartego po nawiasie, a następnie skazany za udział w tajnych młodzieżowych organizacjach na zesłanie w głąb Rosji. Ostatnie lata życia Adam Mickiewicz z Sadykiem Paszą w Turcji. Akwarela Juliusza Kossaka w roku tysiąc osiemset czterdziestym siódmym zerwał stosunki z Towiańskim. W czasie wiosny ludów w tysiąc osiemset czterdziestym ósmym utworzył we Włoszech Legion Polski. Po powrocie do Paryża był współzałożycielem i redaktorem pisma Trybuna Ludów po francusku, T R I, Bonne des Peuples, lecz przetrwała ona jedynie rok. Restauracja drugiego Cesarstwa Francuskiego prawdopodobnie rozpaliła jego nadzieję. Jego ostatni utwór wydaje się być napisaną ładą na cześć Napoleona trzeciego. We wrześniu tysiąc osiemset pięćdziesiątego piątego roku, podczas wojny krymskiej wyjechał do Konstantynopola w Turcji, aby tworzyć oddziały polskie Legion Polski, a także złożony z Żydów w tak zwany Legion Żydowski do walki z carską Rosją. Zmarł nagle podczas epidemii cholery, prawdopodobnie na tę chorobę, choć ostatnio coraz częściej mówi się, że mógł zostać otruty arszenikiem lub doznać wylewu krwi do mózgu. A teraz trochę obrazów Adasia.